Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale, jestem Knopusz i dzisiaj w dosyć takim nowym e, rozdaniu, bo w trójeczce, ale nie takiej zwykłej dla nas, ponieważ ostatnio odbywał się na moim kanale live względem turnieju z okazji stu subskrypcji, tak jak było obiecane. I przeważał tam głównie Counter-Strike, ale obiecałem zwycięzcy formatu rocketowego, że również coś dostanie, a nagrodą jest właśnie ten oto materiał, więc standardowo z formatu duo jest ze mną mój mistrz Maverick.
Witam serdecznie. Oczywiście, żeby nie było jakichś tam, to ja nie wygrałem oczywiście formatu Rocket League, nie, nie, znaczy specjalnie.
Tak, to tylko, to tylko jest standardowy duet, ponieważ zwycięzcą oficjalnym został ProGamer, a oto on.
Tak.
Siemanko!
Dobra.
Tak jest, a zatem standardowo trzy meczyki przed nami, a my widzimy się już w pierwszym z nich.
Jesteśmy w meczu.
Tak.
Zaczynamy. Pierwszy, dobra mapa. I mam dla ciebie, dla, dla ciebie też specjalną...
Trzymam
O! Czy to jest dobry strzał? Obroniony.
Na mnie co masz?
Mam dla ciebie... O, super. Mam dla ciebie specjalne, y, specjalne, y, specjalne coś, bo przygotowałem się.
się.
Mam przed sobą trzy karty. <laughs>
Ja się bać?
Nie. I teraz tak. Powiedz mi, środkowa, prawa czy lewa?
Jadę jak coś.
Jedź, jedź. Środkowa, prawa czy lewa? Od tej, której wybierzesz, zależy jakość tego odcinka, czyli chodzi tu montaż, nagrywka, e, wyniki meczu.
Ale nikt nie montuje.
Ja montuję. Będę montował ciebie, jak nie wybierzesz. Daj mi tą radość.
Aha, to tak. Lewy to Lewandowski, ostat... w reprezentacji się nie sprawdza.
Tak.
Środkowy to jakiś napastnik, czy też mi się przychodzi jakiś Milik na przykład.
A to karty są po prostu, jest lewa, prawa i środek. No.
Idziemy na prawo.
Dobra. Zaraz zobaczymy. Czekaj, bo jestem w akcji.
Dałem tam jakąś górną.
No i dałeś też mnie.
Jak top dziesięć.
Ale dałem. Ja, ja, za, ja czekaj, czekaj, czekaj.
Ja się wróciłem.
Ja zawinę się.
Maverick! I strzał na poprzeczkę, tak dosyć standardowo, co?
A, czekaj. Prawa? Prawa?
Podam, nie wyszło.
No to powiem ci, trafiłeś taką średnią kartę. Ale nie najgorszą.
To może być.
Ajajaj.
Czyli to będzie średnie bardzo.
Bo to nie format dwójkowy, tylko trójkowy, a nie jesteśmy przyzwyczajeni pewnie do tego.
Tak. Jest troszeczkę inaczej, ale... Ale nie jest źle. Mamy tu gościa od bramek. Zobaczcie, co gość robi. No widać, że tego Rocketa wygrał. A jak jeszcze nie widzieliście tego live'a, to polecam wam sobie odświeżyć pamięć i chociażby troszeczkę zaglądnąć do niego.
Zapis oczywiście na kanale, wszystko tam jest, więc zapraszamy.
Tak. Trzeba sobie tylko wejść, pamiętajcie, w zakładkę na żywo. I tam jest chyba turniej na sto subskrypcji. Tak żeby...
Ojo!
O, ale dałeś, ale dałeś.
Lubię takie.
Chyba dawać.
No.
Ja, ja dam, ja dam.
To nawet strzał widzę.
Nie, to miało być przebite.
Prawie.
O kurde!
Dawaj, ProGamer, jedziesz. Dostajesz bumpa, ode mnie lecisz.
No już tak nie lecę, bo mnie bawi niestety.
O nie! Ja pierdzielę, sam bym strzelił.
Nice. Problem jest, bo nie mam już tyle boosta, żeby podlecieć.
Aha.
A mnie chyba Maverick, Maverick zablokował.
Tak?
No zablokowałeś mnie chyba.
Zablokowałem ci? O kurde. A to tak, rzeczywiście, nie widziałem cię.
Zespołowa wina, no. Cóż, zdarza się.
Dobra, jedziemy, nic się nie stało.
<laughs> Jak zespołowa, popatrz, popatrz na tabelę. A nie.
To twoja. <laughs> Jak wolisz, no. dziesięć punktów więcej. No nie, już ma więcej o dwa. <laughs> Nie.
Nie, sorry, sorry.
Tak nie może być.
Jadę na obronę.
Nie! Tak jest, wybicie. S.
<laughs>
I znowu twoja wina.
No podaj piłeczkę, podaj, piłeczkę, oj. Fake, a jednak, a jednak nie, no. No i co pora?
O kur...
ProGamer nawet tyłem gra lepiej niż my przodem.
Uwaga, nie leci. Dobrze, panowie, to jest team, to jest polska husaria.
Ajajaj!
To jest Cristiano Ronaldo.
Za wcześnie to powiedziałeś.
Sorry, Knopu.
Za wcześnie.
Luzik. Ważne, że poszła z tego piła jakaś.
To jest Polska, nikt nie wygra z Polską.
Nie wiem, Francja, Argentyna, coś ten deseń.
Na przykład.
<laughs>
Tu nie są Francuzi. Oj, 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 oj.
A może jednak?
Kur...
Co tu się stało?
Pod poprzeczkę zmieszczony.
Niestety.
Spokojnie, dwa jeden, miałem taki wynik, jedź, jedź.
No. Nie, to jak ten gość mówi, że jest spokojny, to jestem spokojny, powiem ci.
Spokojnie, trzy jeden, do nadrobienia, nie martw się, widzowie.
To jest, to jest Czesław Michniewicz po prostu.
<laughs> A ja coś mówiłem o Francji, nie, nie chcę nic mówić. trzy jeden.
Laga na lewego będzie spokojnie zaraz.
Dobra.
Jedź tam, Maverick.
Ja pojadę, o, ja pojadę.
To już, pa, wszystkie odcinki, jakie, wszystkie odcinki, jakie były.
Może to się Wierzę w nich.
Pols hu Husaria Hurdur, Laga na lewego, chłopie. Jedź.
Polska górą jeszcze nie było.
Podjedź, podjedź do niego.
No kurwa.
Oj, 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 cztery jeden.
Nie, Maverick jest od Save the Day.
Nie!
Maverick jest w formie, proszę państwa. Widzowie, widzicie to? Jak Maverick ciśnie? A ja nie trafiam.
Patrz! No nie! Ależ nie fart. No pusz, jedź, jedź, jedź!
Ja nie no, widziałem, że ProGamer się już nawraca, to wiesz.
Czekaj, mam to.
Jedziesz?
Ach.
Jesteś? Tak.
To, ale przebiją to zaś.
Mam to.
Kurczę.
<clears throat>
Wybiję to.
Spokojnie. Spokojnie, tutaj zaraz będzie, zaraz będzie, to, to wygramy, spokojnie.
Dośrodkowanie Maverick! Na, za, na długi słupek!
Nie! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Jest!
O,
Jest dobrze, ci nie zabrałem.
I mówię, będzie comeback.
ja cię sunę. Ale chłop, co dostał podanie, zgrywa na długi słupek na zamknięcie. Ja nie, nie zdążyłem praktycznie, nie?
Mówię wam, widzowie, będzie comeback.
Zobaczymy, trzydzieści pięć.
Comeback Izrael.
Spokojnie. Ja podjadę tutaj, żeby jak piłeczka się odbije.
Kurde, akurat.
Ajajaj. Ja odbiła niestety.
Nie chciałem tak.
Dobra, śpiemy. Okej.
Rurę dajcie, właśnie.
Dawaj.
Jesteście?
Okay. Podanko, podanko.
No masz progamera.
Ach.
No nie no.
Zatrzymali nam Robercika, to niedobrze.
Wiem.
Dobra, Kry- Grzesiu Krychowiak.
Nie mam boosta.
Na Robercika!
Czekaj, czekaj.
Robercik!
Nie, byłem zesrany!
Jezu!
Jadę, Stachu.
Robercik z przewrotki się złożył.
Ej, Stachu, jadę, jadę. Strzelaj to.
No nie, zesrany.
Jest.
Robercik! No nie.
Jeszcze raz, ty!
No nie!
Mam, nie mam.
Podbili to.
O, jeszcze nam strzelą, kurde. Nie, jednak nie.
Dobra, go.
Robercik z przewrotki, co się składał, nie?
Ej, no miałem zero.
No wiem, ale jakby to siadło, to wiesz, to by było to. No dobra, moi drodzy.
Niestety
Pierwsza porażka, ale lecimy na B O trzy w dzisiejszym odcinku, więc widzimy się za chwileczkę.
Tak.
No i co, moi drodzy? Drugie spotkanie przed nami.
lecimy dalej.
Francja okazała się lepsza.
O, dzi no dziwne, żeby była gorsza od Polski, no.
Niestety.
<laughs> Ale Robercik miał potencjał, składał się na przewrotę jednak.
Miałem, no.
Niestety nie strzelił. Nie trafiłem.
No nie, nie wszystkiego się strzela, no słuchaj, no.
No właśnie.
Robercik z karnego też na przykład. Na dwa, na dwa razy.
Właśnie.
Spokojnie. Tutaj Knopusz.
To była os-, to była ostat-,
Interwencja.
O,
Sorry.
to była ostatnia minuta, a w ostatniej minucie przecież też nie strzelił z karnego.
nie, to ja, sorry.
Pierwszy nie trafił.
No to. Myślę, ale wiesz co, chyba nie dostaliśmy powtórki.
No. O nie.
Bez no.
Jedź, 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 jedź. No właśnie.
Jestem. Przejmę to.
Nie, bo tutaj nikt mi nie wbiegł do pola, no.
<laughs> Bo to ty wbiegałeś do pola akurat.
Zostawiam wam to.
Piękna odbitka, proszę państwa, co tu się dzieje? Trybuny szaleją. Patrzcie, jak oni grają. To jest miód malina.
No i na razie grają nie my.
Argentyna?
No, czekaj, patrz, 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 patrz.
Matty Cash z kontrą, nie?
Chciałem fejka zrobić, co widzowie.
Tylko na lewej stronie.
No nie!
Podanko, aj.
Bumpnęli mnie.
Kurde. Gość się rozpędza, ja nie wiem, do której bramki strzela.
Spokojnie, do naszej.
Ale jestem zbumpowany trzy razy z rzędu, nie?
No to chyba
Sio!
Oj, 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 mam problem.
Szczezni!
Mamy problem, panowie.
Nie no, skąd?
Mamy... Nie no, bumpujemy się, jest super. Nie mam boosta.
Piła, piła! Ojoj!
Nie mam boosta. O, sorry, nie zauważyłem cię.
Nic się nie dzieje.
Jakby Robercik był trochę wyższy, to by siadło.
Proszę państwa, uwaga, uwaga, żeby to będzie Robercika, a jednak nie.
Mlek!
Eee.
Niewiele brakowało.
Brak, brakło mi, brakło mi ręki trochę.
Brak umiejętności.
O!
Nie, tego, tego mi nie brakuje, ej.
No wiem, no przecież żartuję.
Przecież jak ProGamer tak mówi, to tak jest, nie pamiętasz?
A no to, to jednak tak jest.
Chociaż ja też gram na razie tak przeciętnie, ale
Moja, to jest moja.
Widzisz, przeciętnie, nie słabo, ale przeciętnie.
spokojnie, ale
A ty grasz beznadziejnie, bo brak ci talentu.
No nie!
no ni- niestety ja nie trafiłem, ale
Ale bump poszł.
hej, nie, nie wezmę tego.
Ale to pociągłeś mi to, wziąłeś mi to, a to wziął.
Myślałem, że mówiliście, że ten, że nie, że nie siedzi. To takie, a, no to chillera.
Ja wiedziałem, że siedzi, tylko to odbiłeś pod koniec, widzisz?
A, faktycznie!
Odbiłeś to pod koniec. Tak
A wziąłbyś to.
Chyba będzie tytuł Prosraka.
to bym tego nie wziął. <laughs> Już nie zmieniamy. Co ty? jeden zero to jest wynik? Patrz. Kurde.
Klątwa Mavericka.
Zostawiam.
Ja nie mam żadnej klątwy.
Maverick!
I pro...
Oj, oj, oj. <laughs> Może jeszcze, może
Jeszcze, jeszcze raz.
Ronaldo, Ronaldo.
powtórzysz tą coś z tą klątwą, co? A nie masz?
Dziękuję. Z Ronaldo.
Nie mam.
Czekaj, bo mnie bumpnął akurat.
Ronaldo. Spokojnie, to jest wszystko kontrolowane.
Jestem kibicem Manchesteru, tam nic nie jest kontrolowane.
Hmm.
Y, Ostatni wynik już nie wspomnę, ale
Co za gnojek, no.
na wystawkę Robercik. Proszę Państwa, Knopusz.
Dobra, dwóch, dwóch okiwałem, trzeci, trzeci to za dużo.
Ja chciałem z dobitką. Proszę Państwa.
Macie na wyjazd.
Jak poleciał tu, tu, tu. Nieważne, nic nie poleciał, więc.
Ktoś podpresuje?
Wyjedź.
Gdzie jest obrona? Where's obrona? Where's defense?
Ja przecież wóz nie mam, to co ja mam zrobić? Ty, czemu tak mi będzie?
Zapierdzielać!
Czemu my przegrywamy? Czemu co tu się dzieje? Czekaj, bo ja dopiero się obudziłem. No dopiero...
Ale to drugi mecz, nie pierwszy.
No właśnie.
O nie!
Ale to nie, nie, my nie możemy przegrać. To jest niemożliwe. Czekaj, włączam tryb. Ładnie, ładnie.
Nie ma.
I to jest... Czekaj, o nie.
Na słupek szło.
Proszę państwa! Ajajaj, nie ma.
O kurde, mola.
Ty to wybiłeś, czy oni to wybili?
Ja, a to dobyś, dobiłbyś to lepiej?
No właśnie, nie, właśnie le leciałem tak, jakby ci przeszło.
Mm, sorry.
Dlatego pytam, czy to ty wbiłeś, czy to...
To ja wybiłem, ja chciałem dobić, wiesz? Moja.
W sensie ja bym dał kozł, tylko nie wiem, jakby się też odbił, czy w środek na kontrę, czy wiesz.
Przebijam go. I proszę,
O kur...
Ajajaj!
Knopusz, Knopusz, uwaga! Nie ma bramki.
Ja cię.
Uwaga, proszę państwa, czy to są decydujące sekundy.
Wybij to.
Nie ma boosta, jak zwykle. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie mam boosta.
No też nie zdążę. Ja tam.
Poczułem się jak szczęsny.
A to za mało.
Niby w dupę, ale jednak dobry występ.
Jeden gość. A. <laughs>
<laughs> Dobra, moi drodzy, widzimy się w trzecim i ostatnim spotkaniu.
No.
No i co, moi drodzy, moi mili? Ostatnie spotkanie. Walczymy o honor! Tak jak polska reprezentacja na większości turniejach.
Prawda. Pierwszy mecz, mecz o wszystko, mecz o honor.
Zostawiam.
No.
No.
Mecz o życie.
O życie też był tamten.
Tak w skrócie.
<laughs>
I tylko jeden zero, no.
Dobra, fake. Podanko.
Patrz.
Myślałem, że ProGamer obroni, tak szczerze.
Fajnie.
Myślałem, że mi asystę zaliczy, ale mi nie zaliczyło. Aha.
No on podbijał.
Na razie prowadzimy, jest bardzo dobrze.
Ładnie. A na razie dwadzieścia sekund minęło tylko.
Knop to strzeli, ale ProGamer to dobija i to jest dwa zero.
Ej, typowa polska reprezentacja.
Najlepsze
Wtedy, kiedy już nie muszą, to cisną.
Tak.
<clears throat>
Teraz wszyscy.
To. Kusiłoby dać tytuł niczym polska reprezentacja, <laughs> ale jednak... Jednak musi być pierwszy tytuł.
Nie no. Ja, <clears throat> ja bym, ja bym w sumie to zmienił nazwę na mecz, mecz wejścia, yy, o, o wszystko. O kurde, obroniłem.
Mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor?
Nie, nie, mecz i byś ino dopisywał. Otwarcia, o wszystko, o honor. I, i, na, i pod honor dopiero buź, buźka, jak wygramy.
Mhm.
A być może tak będzie. Także... <laughs> Albo te...
Polska reprezentacja.
Albo nie, napiszesz P O V, mecz.
<laughs> P O V, mecz, turniej
Wejścia.
Już, już
Polaków.
Turniej.
jestem.
Tak.
Małe problemy telefoniczne były.
Słyszeliśmy, słyszeliśmy.
O!
Ale to nie wiedziałem, że na telefonie grasz.
Szczęsny.
<laughs>
Nie, nie, ktoś wydzwaniał do mnie, wiesz?
Nie no, rozumiem, spokojnie.
Chcą wziąć do reprezentacji, wiesz?
Chyba zobaczyli, co gramy.
No już, już Michniewicz do mnie dzwonił.
O mi...
Szkoda, że już nie jest trenerem.
Wiem, wiem, dzwonił do mnie, bo on powiedział, że
Michniewicza to już chyba chcą zapomnieć.
Oj!
wraca.
Ma, ojojo, Maverick.
Ale to podbiłem jak dziad.
Lobikiem.
No, kto tu mi wskoczył na plecy?
Nie wiem.
Polaco!
Tak zwany ramp boost. <laughs> Ze starym... Ej, wyszli! Ej!
Co jest?
To co teraz?
Wygra...
Taki krótki trzeci mecz?
Nie, to powtarzany.
Okej. To widzimy się w czwartym meczu, jednak możemy wyjść z grupy, moi drodzy.
Powtarzamy. Tak.
Czyli tytuł zostanie jednak zaprzepaszczony.
Nie, nie, no możesz dać ten taki.
A co, co teraz?
No, no gramy następny. Tamten się nie liczył. Tamto powiemy, że to, tamto był sparring.
Aha. Dyskwalifikacja.
Jazda, jazda, biała gwiazda, panowie.
No tylko ta, tak czasem nie mów na filmie, bo wiesz.
Jakiś kibic.
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Tak czasem nie mów, bo wiesz. Się trafią jacyś jedni i
Lecimy.
Wiem, wiem.
lecimy na farmie. Tamten mecz się nie liczył, to, był, to były baraże, to były baraki.
Mecz sparingowy, wewnętrzny.
Sparring. Wewnętrzne.
Ekipa Lewandowskiego kontra ekipa Piątka.
Graliśmy... Tak. Dlatego tak łatwi byli.
No. O, nie ma mnie. Ale heca nie ma mnie.
Zagra. <laughs> Ale heca.
<laughs>
No, proszę. Ja zaraz go wyjaśnię.
Aż to jest fajna piłeczka, żeby ją tylko nie dobić oczywiście.
Czekaj, a jednak nie, nie spróbuję.
It's Maverick time. It's Pro Gamer time.
To jest czas na... No nie.
Jeden.
Patrz. A jakie wybicie i na pewno.
Jedziesz! Teraz! Teraz to jest twoja okazja! Teraz tylko się pomyli!
By...
Proszę państwa.
Przyznaj, przyznaj się, że jesteś w szoku, że to wykończyłem. <laughs> No ta.
Jestem. Jak już tu skręciłeś, to już ja pier...
Nie, no zrobiłem to specjalnie, bo widziałem, że się chłop zrespił i musiałem kiwać jakoś, nie?
Nie no wiadomo.
Bo jakbym leciał prosto, to bym nie trafił.
A już myślę, ja pierdolę.
Ja już myślałem, że będziesz miał ja pierdolę, znowu to samo na pustą.
<laughs> Powalcz.
Ja pierdolę. Nie trafiłem.
Dawaj, Maverick, it's Maverick time.
Ameryka nie ma boosta.
Turururu.
Ajajaj. W powietrzu to ja jestem...
Pięknie. Ja w defensywie.
LeBron James.
W powietrzu to jestem tak szybki jak woda na lądzie. Jak...
<laughs> Woda na lodzie.
No, chciałem...
<laughs> Zamknięty.
<laughs> Ryba na lądzie, miałem powiedzieć.
<laughs> Zamknięty w butelce mineralnej.
Tak. Jak ryba na lądzie miała być, a nie jak woda na lądzie.
<laughs> No jak to woli, no.
Ale woda na lądzie też jest wolna. W sumie.
To już mamy nowy tekst na koszulki. Pozdrawiam Kryszana, jak oglądasz. Ostatnio na live dał pomysły.
Tak?
No, jesteśmy dziadami, to jest pierwsze, potem Amerykańczycy.
Otwierasz swoje? Amerykańczycy to dobre. Kur!
Wyspy Dziewicze.
A to akurat istnieje, wiesz o tym.
Czemu tak? No właśnie. A to musi być taka, wiesz, takie spontaniczna, nasza.
Memowa, nasz, nasz, nasz inside, inside meme.
Czy twoja, nie?
Okej.
Ale piła! Ojo, ale to zgarnął. Maverick już w defensywie. I Kamil Glik na dziesięć razy przewrotka na tym.
Spokojnie.
Patrz!
Uwaga, skok.
Te, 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 te.
Pa, wybili to. S.
S. To było wszystko zaplanowane.
Dawaj, leć Maverick, fantastyś. Naturlich. Uuu.
Ale, ale proszę państwa, co tu się dzieje?
To sobie zrobię.
Macie to tam? Macie.
Ja to mam.
Jadę.
O kurczę!
Dwa.
Ten co to zbił?
O, nie spadnie fajnie. Sorry.
A ta?
Ta fajnie. Aj, tylko stanęli we dwóch gnojki.
Ajajaj.
Maverick!
Kurczę!
Spojenie, proszę państwa, spojenie, no.
Proszę państwa, co trybuny oszal oszalały.
Na super, no nie! Dobra, dobrze, że w trzech pojechali do jednej piłki. Gdzieś to już widziałem.
Proszę.
Znowu mamy taką bramkę. O, już myślałem, myślałem, że już nie mamy takiej bramki znowu.
Ja myślałem, że, ma, że będziesz to dobijał, ProGamer, bo ja to się zatrzymałem, żeby ci skowerować. Bo on ci to już wybijał. Jakbym tu nie stanął, to Imo chyba by wybił.
Możliwe, że tak by było.
Możliwe, że tak by było, rzeczywiście.
Właśnie.
Ale przynajmniej mam asystę.
Te zatrzymałem.
Za lekko, nie wierzę.
Zero turbo, panowie, zero turbo.
Zero turbo, zero turbo.
No to
Dobrze, mam turbo.
patrz.
Zostaw, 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 zostaw.
Nikogo tam nie było.
No oprócz przeciwników.
Uuu. Uuu.
Ale poszła.
Uuu. O.
Nie.
Oj, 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 oj. Co tu się stało? Się wydarzyło?
Ej, nic nie widzę przez tego booma.
Fajnie.
No bardzo dobrze tak miało być.
Taktyczne to było wszystko zaplanowane.
Żeby zestresować bramkarza.
Ideolo.
A, chciałem to podbić jeszcze.
Było to.
Maverick! What's a pass?
Ma
What's a cross? What's a...
O kurde, ale
nie.
O!
dałem.
Matty Cash nie zdążył, ale czy wybroni? Matty Cash, ależ finishing.
Tylko dobij. Tylko dobij.
Moja wina, bo mogłem to wybić. Ja nie, ja to dziś nie w formie jestem.
No to nic.
<clears throat>
Ja nic w tym meczu nie zrobiłem, ty.
Daję ci się.
Jadę. Uwaga, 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 czy wybiją?
Kurczę.
Mam to, mam to. Jednak nie, no dobra.
Jedziesz tam, Maverick.
Maverick ciśniesz, jak Lewandowski.
Ajajaj.
Weźmiesz? Weźmiesz.
Do dupy.
Idealnie. Przeciwnicy już nie mają szans tutaj już. Zgwałceni.
Jasny gwint.
Karny!
Karny tu był. Albo...
Nie, nie zdążę.
Ale
Aj.
Mogę być lepiej, no to prawda.
było blisko.
Fonsi. Dobrze, moi drodzy. To co? Powiedzmy, że takie trzy jedna trzecia meczu za nami. Udało się być polską reprezentacją. Brawo my. To po pierwsze.
Brawo.
Po drugie...
Polska. Poland Mountain.
Tak jest. Po drugie dziękujemy ProGamerku za to, że zgodziłeś się na uczestnictwo.
Za gościnny występ, tak.
No i co? No i standardowo ja byłem Knoppers, wy byliście wy, a ze mną był Maverick
Bardzo dziękuję. Trzymajcie się na razie, cześć. To byłem ja, Maverick.
oraz ProGamer. Myślałem, że powiesz papa czy coś. Halo?
Jeszcze się żegnałem.
Powiedziałam.
Jeszcze raz? Dla widza?
Nic, nic.
Pożegnanie dla widza?
Nie, nie.
Nie, nie.
Pa.
No, nie, ta, nie żegnamy się, nie, bo odcinek trwa.
Dobra.
Okej, papa.